Cześć. Dzisiaj chciałem przyjrzeć się tabeli, która jest listą poszczególnych dni, ale te dni mają pomiędzy sobą luki. I chciałbym zbudować taki mechanizm w Power Query, którego efektem działania będzie stworzenie wszystkich dni, które znajdują się pomiędzy tymi dniami tutaj wskazanymi, tak żeby w przypadku naszych danych te dane zaczynały się na 1 stycznia, a kończyły na 12 lutym, ale żeby po prostu te przerwy pomiędzy 1 styczniem i 11 stycznia były wypełnione kolejnymi datami. Posłużę się do tego oczywiście Power Query i do tego się już właśnie przełączam na Power Query, gdzie pierwszym krokiem będzie zamiana tej kolumny zawierającej datę na kolumna, która przechowuje typ danych kalendarzowa data. Tak? I co będę chciał zrobić? Będę chciał wykorzystać funkcję, która będzie korzystała jako w pierwszym kroku, będzie korzystała z tego, że tutaj mam w wierszu pierwszym, a tak naprawdę dla Power Query w zerowym wierszu, mam datę 1 stycznia i potem kolejną datą mam 11 stycznia. Natomiast na teraz nie jestem w stanie powiedzieć, jaka jest data poniżej. Muszę tą datę najpierw wydobyć do kolejnej kolumny. Żeby to zrobić, najpierw dodam pomocniczą kolumnę, kolumnę indeksu, którą zacznę od numeru 1, dlatego że w wierszu tym, który jest wierszem zerowym, będę odwoływał się do wiersza pierwszego, czyli tego poniżej. Z kolei w wierszu tym, czyli trzecim, czyli tak naprawdę drugim, będę odwoływał się do wiersza tego, czyli czwartego. I to już mam tutaj, jakby ten numer wiersza jest w tej kolejnej kolumnie. Ja sobie skopiuję nazwę tego kroku, dlatego że w kolejnym kroku, gdzie będę dodawał kolumnę, która teraz mi poda ten kolejny dzień, ja nazwę to kolejny dzień, wykorzystam sobie funkcję, która na podstawie właśnie tego, co było w poprzednim kroku, czyli tego dodano indeks, właśnie w kolumnie data, skorzystam z tego, że to, co mnie interesuje, będzie w takich ciapkowatych nawiasach, ale to, co mnie interesuje, będzie właśnie w tym polu indeks. I zwróćmy uwagę, że teraz w kolejnej kolumnie mam podaną kolejną datę, która znajduje się zawsze jeden wiersz poniżej, czyli dla tego 4 lutego tutaj mam 6 luty. I oczywiście to zamienię od razu na format daty. I teraz w kolejnej kolumnie będę chciał spróbować zbudować listę dni pomiędzy 1 a 11 stycznia. Do tego posłużę się funkcją, nazwę to po prostu lista. Do tego posłużę się funkcją, która nazywa się list dates i ta funkcja potrzebuje kilku argumentów. Najpierw ta data początkowa, czyli w moim przypadku data, która znajduje się w kolumnie data, czyli zaznaczam sobie data. Teraz kolejnym elementem jest ilość dni, którą będę chciał wytworzyć. I ta z kolei wartość to jest różnica pomiędzy dniem znajdującym się w kolumnie kolejny dzień, a w kolumnie data. Ale znowu, żeby wyliczyć tą różnicę pomiędzy dniami, muszę zastosować funkcję duration days i teraz wskazuję, że interesuje mnie ten dzień minus ten dzień. Zamykam nawias i ostatnim elementem jest to, jaki interwał mnie interesuje. W tym wypadku to będzie jeden dzień i to się zapisuje w taki dość charakterystyczny sposób, bo zapisuje się jako duration i mówię, że to jest jeden dzień, 0 godzin, 0 minut i 0 sekund. I teraz jak zamknę te nawiasy, to mam nadzieję, że efektem działania tej funkcji będzie lista dat pomiędzy 1 a 11 stycznia. Zobaczmy, czy tak faktycznie jest. Mamy tutaj pierwszy, ale czy na dole jest 11? Nie, jest jeden dzień za mało. Jeśli jest jeden dzień za mało, to w takim razie brakuje nam tutaj w tej funkcji, o, tutaj na końcu dodać po prostu 1 i wtedy ta funkcja, mam nadzieję, nam się wydłuży o ten jeden dzień, czyli będę miał początek 1 stycznia, koniec 11 stycznia, a tutaj będę miał z kolei od 4 do 6. Sprawdźmy, czy to będzie od 4 do 6 i w tej ostatniej od 6 lutego do 12 lutego. I ostatnim krokiem, może jeszcze tutaj wyczyszczę wszystkie, ten ostatni wiersz tak naprawdę, czyli wystarczy, jeśli tutaj wybiorę usuń błędy, wtedy ten wiersz mi zniknie. A teraz jak w tej ostatniej kolumnie kliknę tę ikonę z prawej strony i powiem rozwiń do nowych wierszy, to wtedy te wszystkie daty zostaną elegancko rozwinięte właśnie do kolejnych wierszy. Może tutaj jeszcze mam w niektórych miejscach duplikaty, ale to zaraz je usunę.
I teraz już mam elegancko listę dzień po dniu, a jeśli chcę zwrócić to na arkusz, to wystarczy, że usunę inne kolumny i to będzie moja lista dni. Może to nie było najprostsze zadanie, ale zadziałało i myślę, że każdy będzie mógł po małych modyfikacjach, jeśli będą potrzebne, będzie w stanie to samodzielnie zrobić. Powodzenia!